10 lat temu, 29 lipca 2015 roku, świat biznesu wstrzymał oddech. Zmarł Jan Kulczyk, najbogatszy Polak, architekt wielkich prywatyzacji, inwestor o globalnym zasięgu, człowiek, który przez dekady budził zachwyt i kontrowersje. Zmarł w Wiedniu. Po rutynowym zabiegu miał wrócić do Warszawy następnego dnia na spotkanie biznesowe. Nie wrócił. Miał 65 lat. Dla jednych był geniuszem, wizjonerem, mecenasem kultury i nauki, który zawsze myślał kilka ruchów do przodu. Dla innych bezlitosnym graczem, który wykorzystał chaos lat 90., łącząc świat państwowego majątku z prywatnymi interesami. Jedno jest pewne. Nikt od tamtej pory nie osiągnął w Polsce podobnej skali wpływu i fortuny. Volkswagen, Orlen, Telekomunikacja Polska, Polenergia, Afryka, ropa, piwo, nieruchomości w Dubaju. Jego imperium nie znało granic. Na liście najbogatszych był numerem 1 przez 13 lat, ale lista to jedno. Kulczyk grał na własnych zasadach. Został pochowany w rodzinnym grobowcu w Poznaniu. Ale czy naprawdę? Bo choć minęła dekada, plotki nie milkną. O tym, że jego śmierć była zbyt nagła, zbyt czysta, zbyt wygodna, zbyt milcząca. Może więc Jan Kulczyk nie odszedł? Może po prostu zniknął?